Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku ze Skibidi Toilet Tower Defense i dzisiaj będę próbował zdobyć Dark Speakermana i mam 2700 coinów, więc widzowie, troszkę pograłem i właśnie widzę, że mamy poniżej minuty tylko, żeby wylosować Dark Speakermana, bo później się zmieni oferta. Oczywiście on powróci, bo te oferty się ciągle tam mieszają i zestawy powracają, ale spróbujmy go szybko zdobyć. Dajemy dyszkę, zobaczmy, co nam wypadnie, o ile w ogóle mi tutaj nie zlaguje. Speaker Helikopter, jedyna taka bardziejsza rzecz, czyli bardziej jakaś potężna. Dwa razy Speaker Helikopter Rare, no i powiem wam, widzowie, że chyba nie będzie szczęścia, ale spróbujmy, mamy ostatnią szansę na Dark Speakermana. On jest serio OP, ta legendarka jest tak potężna, widzowie, ja widziałem, jak ludzie używali tej jednostki, tej postaci, naprawdę oddaje. Oj, mamy go, mamy Dark Speakermana, dobra widzowie, <laughs> jakbym go wywołał, widzicie? Wywołałem go do tablicy, normalnie, szkoła się zaczyna, Dark Speakerman, poproszę do tablicy, siemano, muszę tobą zagrać. I teraz mamy Laser Cameraman Car, czyli ten zestaw, którego ja nie opłaca mi się robić, bo tylko tutaj nie mam Large Cameramana, więc tak widzowie, mamy Dark Speakermana i to, co dzisiaj zrobimy, to właśnie zagramy sobie pod Dark Speakermana i zobaczymy, jak silny on jest. Przetestujemy go najpewniej na pustyni, no bo jeżeli chodzi o Cameraman HQ, czyli właśnie te Cameraman HQ, no nie wiem, siedzibę główną kameramenów, mówmy, no to tam, słuchajcie, raczej nie da rady, bo taki Laser Cameraman Car ma 7000 dipsa, tam na sekundkę, nie? W sensie robi 7000 dipsa, no ma ten zasięg, no widać, że tutaj Dark Speakerman przegrywa i obrażeniami też przegrywa, no cooldownem nie przegrywa, w sensie, wiecie, tym jak szybko bije, no ale i tak byłoby mu ciężko, więc Dark Speakerman to wiadomo, jest ulepszenie Speakermana. Usuniemy sobie w ogóle Camera Woman, bo mamy ich tyle, że to jest jakaś masakra, ile ich tutaj jest w ogóle. I nie tylko ich tak naprawdę, bo też kameramenów, jedna Camera Woman, ok, żeby została. Speaker Helikopter w ogóle ile razy, co tu się dzieje? TV Mana mamy, ok, i mamy 290 coinów za to, dobra, to jest całkiem spory biznes, widzowie. Także to, co teraz robimy w tym odcinku, to gramy nową postacią, która została dodana nie za Robuxy, czyli właśnie Dark Speakerman. Powiem wam, że mam mega farta, że zawsze coś mi tam wyjdzie, kiedy wiecie, jakby już nie ma czasu albo coś i nagle ja go zdobywam. Nie wiem, więc idziemy testować na pustynię, bo na pustyni mamy większy chill i wydaje mi się, że po prostu będzie można zobaczyć go w akcji w pełnej okazałości, więc zostawcie łapkę w górę, widzowie, suba i ostatnio nie podałem wam kodu, przepraszam za to, zapomniałem. Jak piszecie sobie Parasites, to jak odbierzecie, ja już to zrobiłem, to macie 200 coinów, więc mega fajne na start i lecimy grać. Tak więc jesteśmy już na mapie pustynnej i sprawdzimy sobie Dark Speakermana, który jest, że tak powiem, braciszkiem zwykłego basicowego Speakermana i on na start ma już 80 obrażeń i zobaczymy, czy damy radę przejść tylko tą jedną nową postacią całą pustynię. Oczywiście pustynia no, nie jest tak trudna jak taka na przykład siedziba kameramenów, no ale nadal nie jest to, wiecie, no nie jest to też taka łatwa mapka, bo tutaj całkiem sporo trzeba tak naprawdę też zrobić, więc moim tutaj taką taktyczką, którą będziemy robili, to będzie ulepszanie Dark Speakermanów, ale na każdym rogu mapy, bo wydaje mi się, że to będzie najlepsze postawić Speakermanów zawsze na rogach. Co z tego, że postawimy tutaj obok kolejnego? Znaczy moglibyśmy niby szybko rozbijać te Skibidi Toilet, ale raczej lepiej jak po rogu, to wiecie, więcej wtedy tego zasięgu obejmuje No więcej po prostu ten zasięg obejmuje planszy i wtedy po prostu jest lepiej. No po co tracić tutaj, marnować zasięg? Chociaż może tutaj dostawię tam z jednego czy dwa, no zobaczymy, ale na razie raczej tego nie będę robił. Dobra, ten jeden mu tutaj się czmychnął, uciekł mu, ale w tym momencie robimy sobie za 200 ulepszonko, no i tu już naprawdę daleko, ale powiem wam, dobra, czekajcie, ja się nie spodziewałem, że on będzie miał aż tak duży zasięg, bo legendarka jest do ulepszenia na 5. poziom chyba aż, jeżeli dobrze pamiętam. Tu możemy też tego ulepszyć. I powiem wam, że źle go troszkę postawiłem, on powinien być bardziej chyba tutaj, chociaż nie, no jest spoko. Tutaj mamy na trzeci poziom, zróbmy go od razu na ten czwarty i piąty. Ludzie pisali, najważniejsze co jest atutem tutaj Dark Speakermana, to na pewno, w porównaniu na przykład z takim Laser Cameraman Car, no to jest to, że słuchajcie, nie jest on drogi. Zobaczcie, po 300, 400 za kolejny poziom. No powiem wam, że naprawdę nie ma tutaj problemu, żeby go ulepszać. I teraz w momencie, kiedy nie mamy powiększenia obrażeń, tylko zasięg i cooldown, to wydaje mi się, że on dostanie teraz atak AOE, czyli wiecie, będzie dookoła bił po prostu swoim głośnikiem, nie będzie tą ręką machał, tylko po prostu od razu będzie ich rozwalał z głośniczka, czyli wiecie, tak jak Tytan TV Man się napnie i będzie im nawalał dźwiękiem. Zobaczmy, czy to prawda? Nie, jednak nieprawda, czyli jednak dalej ręką bije, ale tak szybko, 0,2, 300 obrażeń, no powiem wam, że spoko, spoko jednostka, nawet mogę dać kolejną tutaj, bo w sumie dobra, dajmy tutaj dwie, niech to w miarę idzie szybko, bo czemu by nie, nie, niech będzie kolejna też tutaj. Później porobię jeszcze tu w rogu i może gdzieś tutaj, po tej stronie i na przykład po tej, żeby też za daleko nie robić, ewentualnie możemy kolejnego postawić tutaj. A, zabraidowałem. Zobaczcie, jak on macha tą łapą na piątym, a ten na trzecim, nie? Zobaczcie, jaka jest różnica. Po prostu macha tą łapką i wszystkich rozwala. To jest naprawdę przepotężny głośniczek, nie? I tutaj po prostu mu ten zasięg robimy, no i te cooldowny na bicie i to tak naprawdę wystarczy, żeby zrobić z niego potwora. Patrzcie to, mamy 600 obrażeń łącznie, ale no to nie jest taki Laser Cameraman Car legendarka, gdzie, wiecie, na niego też jest 1% na Dark Speakermana i sprawa jest taka, że no tylko go wziąłem po to, żeby przetestować, bo gdybym miał go wziąć tak na serio, to raczej bym aż tak się nie spinał po niego, bo dla mnie on nie jest jakiś aż tak super. Zasięg, no może i ma duży, ma naprawdę duży, fajny ma zasięg, jeżeli chodzi o właśnie, bo porównuję go z Laser Cameraman Car, to tak naprawdę 150 coinów więcej płacimy za Laser Cameramana, ale no potrafi więcej, bo ma 1400 obrażeń, no i radius tam ze 40 chyba, więc to naprawdę no duża jest różnica. I 0,1 cooldown, więc tutaj Dark Speakerman przegrywa z naszym Laser Cameraman Car, który wygrywa wam i nam, w sumie mogę powiedzieć, bo to wam i mi wygrywa mapkę Cameraman siedziba główna. No tam powiem wam, że naprawdę on robi totalne piekło. Możemy sobie postawić tutaj wszystkich, wiecie? Jednak wydaje mi się, że To jak to łapie daleko, jest o tyle dobre, że postawię ich tutaj. Tu postawię gdzieś kolejnego, żeby zrobić coś takiego może. Tylko że wtedy tam leci zasięg, to bez sensu. Jakbym tutaj go... O, wsadzę go, dobra widzowie, to może być dobre, bo on tutaj będzie miał do tyłu, ale nie, to nie będzie też takie dobre, bo wtedy zasięg idzie gdzieś tutaj, ucieka. Dobra, no trudno. No to mamy go troszkę z tyłu, ten tutaj nie jest jeszcze ulepszony, to ulepszymy. Jakby coś się przedarło, to mamy jeszcze kolejnego Dark Speakermana. No i powiem wam, że te tutaj to i tak sobie radzą, no wyśmienicie sobie radzą tak naprawdę. Moglibyśmy dać jednego tutaj. Tylko nie wiem, czy tak, wejdzie. Dobra, ten wszedł i to jest dobre, bo teraz on ma tutaj ładny zasięg. Ten z tyłu, no tak średnio tutaj pasuje, ale zrobimy sobie jeszcze jednego w sumie tutaj. Moglibyśmy zrobić, czekajcie, jakbyśmy zrobili tak, to on by może się tak jakoś ładniej rozlał na tą planszę. Okej, bo patrzcie, wtedy tutaj dalej łapie i tutaj, więc to jest spoko. O, właśnie o to mi chodziło, żeby jak najmniej zasięgu wychodziło tutaj, bo nie ma to sensu, wtedy nic nie zyskujemy tym. Patrzcie tutaj na przykład, bardzo dużo mu uciekło i nie złapał tutaj. Gdybym dał go bliżej, to może by było lepiej. W sumie mogę tak zrobić, mogę potestować, zobaczmy. Teraz chyba łapie, teraz chyba troszkę łapie. Jak tutaj będą w tej linii, to troszkę tam złapie i to jest nawet spoko. Ale ja bym jeszcze zrobił tak, że słuchajcie, teraz się bawię tak naprawdę, bo nie ma problemu, żebym właśnie sobie potestował. Tutaj łapię i tutaj, no to nie ma większego znaczenia. Musiałbym go chyba postawić tutaj. O, i w tym momencie patrzcie. Dobra, to jest najlepsze miejsce, zdecydowanie. Nawet troszkę bym go dał jeszcze tutaj w prawo. I tak, wiem, że teraz tracę kasę, ale sobie testuję, bo patrzcie, jak tam dają radę z przodu chłopaki. Normalnie, mamy tutaj 6 jednostek, które wszystko rozwalają, więc ja nie muszę się w ogóle o nic martwić. A kaski mamy tyle, że to jest szalone. I powiem wam, że na autoskipie z Dark Speakermanami, zobaczcie, jak my przechodzimy te poziomy. Powiem wam, że tutaj naprawdę Vacuum Toilet, no, powinien też spaść całkiem nieźle z rowerka. Zobaczymy. Tutaj dajmy może kolejnego, bo tutaj powoli już nam przechodzą te jednostki. No dobra, nawet nie ma takiego dużego problemu. Oczywiście można sobie troszkę poczekać, nie skipować tak jak wariacik, żeby troszkę tutaj opanować sytuację, ale raczej i tak damy radę. Patrzcie, co się dzieje. Możemy tutaj kolejnego speakermana dorzucić, żeby było raźniej tutaj wszystkim. Czekajcie, ja mogę go dorzucić? Bo tak jakby niby mogę, ale nie mogę. I co się dzieje? <laughs> Nie mogę go postawić. O dobra, tutaj mogę, ciekawe. Dobra, dajmy coś takiego i będzie spoko. Patrzcie, boss toilet pada i wszystko pada i w 6 minut mamy już prawie 20 falę, więc na pewno do czego jest Dark Speakerman? Wydaje mi się, że on jest zdecydowanie do takich poziomów właśnie, żeby przejść je na szybko, czyli pustynię. Jak macie jeszcze Game Pass razy 2 coiny, to sobie wyobraźcie, że na przykład zamiast przechodzić kameraman siedzibę główną tych kameramenów, mapkę, to można tutaj siedzieć. Patrzcie, tutaj dobre są w ogóle punkty, żeby ich postawić, więc też je tutaj postawię, tych speakermanów. No i będzie spoko, patrzcie, o. Tutaj będą 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. No to jeszcze dajemy 14 I później mamy jeszcze ostatniego do postawienia, bo jak wiecie, mamy 15 jednostek maksymalnie do postawienia, więc dajmy go może tutaj. On się rozleje tu na całą mapkę. No i w sumie spoko, chociaż lepiej by było w sumie tutaj chyba, czekajcie. Tak jakby jednego za drugim, patrzcie. I wtedy oni tak samo będą bili, o, za plecami, chronią sobie plecy i tyle razem. Także tak to wygląda. Mamy 15 Dark Speakermanów, no i 15 jednostek, zobaczcie, jak nawalają. Powiem wam, że no, jestem zadowolony. Nie wiem, raczej na siedzibę głównej kameramenów na trybie Insane, na mapce Insane, to byśmy nie dali rady nimi, bo wiecie, jakby nie było limitu jednostek, to byśmy ich nastawili mnóstwo. Patrzcie, ile ja mam kasy, ja mogę ich nastawić no całe mnóstwo, po prostu nawet sobie usuwałem i lepiej ustawiałem, widzieliście, traciłem kasę, a i tak mam jej pełno. No więc tutaj, gdyby było, nie wiem, ze 30 jednostek, to wtedy Dark Speakermanami moglibyśmy chyba przejść nawet siedzibę główną kameramenów. Bez kitu, tą mapę chyba też byśmy przeszli, bo zobaczcie, co tu się dzieje. Idzie dużo boss toilet, więc teraz musimy uważać, bo troszkę przedobrzyłem tego autoskipa. Zobaczcie, za dużo ich tutaj leci, ale raczej damy radę. Tak mi się wydaje, że damy radę. Zobaczymy. Large toilet, ok, vacuum toilet. No powiem wam, że możemy to przegrać, ale zobaczymy. Jeszcze tutaj sobie ustawimy ich w ten sposób, że zrobimy coś takiego, że wiecie, a oni się tu jeszcze zatrzymują, dobra, to spoko. Jak się tu zatrzymują, to ja chyba nawet nic nie będę zmieniał, ewentualnie zabiorę z dwóch speakermenów stamtąd, po to, żeby postawić ich dalej, dlatego że tutaj mi się ziomek przekradł i potrzebuję go powstrzymać, no więc zrobimy coś takiego. No i proszę bardzo, powstrzymani. I teraz mam jednego speakermana, a gdzie jest ten drugi? Czekajcie. Co? Ej, co, on zniknął? Halo? O, tutaj dwóch było, co nie? O jest, pojawił się. Co jest w ogóle? Co tu się dzieje? Nagle się pojawia kolejny. Dobra, trzeba ich trochę rozstawić po mapie, bo widzicie, mamy tutaj problem, ale to jest problem tego, że za szybko autoskipa dawałem. Teraz mi się tak wydaje, że tutaj po prostu autoskip wleciał za mocno. Dobra, dojedźmy go. Ale spokojnie, bo i tak damy radę na luzie, powiem wam. Mogę ich stawiać po prostu, wiecie, tak dalej i sobie tutaj nadrabiać to, co odwaliłem, że tak powiem. No i tak damy sobie radę. Możemy tutaj Speakermana dać teraz, żeby byli też dalej. Tutaj mamy kolejnych. Dobra, takie rozstawienie będzie teraz spoko. Lecą sobie zwykli tutaj. Czy ja mogę jeszcze jednego postawić? Nie, mam 15. Dobra. No to tak naprawdę teraz powiem wam, że będzie easy. Mamy 25. falę. Jeżeli uda mi się przejść dość, dość szybko, no to naprawdę fajny sposób też grać Dark Speakermanami na właśnie pustyni. Można by to pewnie jeszcze szybciej przejść, gdybym to lepiej ustawił, ale to jest taki test postaci tak naprawdę w tym odcinku. Nie wiem, jak dokładnie najlepiej ją ustawiać. Myślałem, że po rogach. Najlepiej chyba tutaj, w tym miejscu, patrzcie, wtedy oni łapią wszystkie te linie, więc tutaj chyba tak najbardziej to siedzi. Ten tutaj jest tak na doczepkę w sumie. Lecą asasyni. Powiem wam, że sporo tych toalet tutaj leci. W ogóle na pustyni sporo tego leci, naprawdę. 200 coinów za wygraną, widzowie, na booście, wiecie, jak dacie 99 robuxów, to zawsze macie boosta razy 2. Polecam wam kupić tego Game Passa, jak ktoś ma robuxy, bo to się najbardziej opłaca, szczerze.
Nie ma sensu wydawać na coiny, w sensie robuxami kupować coiny, skoro możecie sobie zrobić razy dwa coiny i jeszcze sobie gracie fajnie i zdobywacie mnóstwo. Na siedzibie głównej kameramenów macie 800 coinów z boostem, na toilet, na siedzibie głównej toalet chyba macie, tam jest chyba 600, to 1200 albo nie pamiętam, ile tam jest, chyba 1200 będzie, bo 600 coinów się wygrywa normalnie, na booście 1600, więc 1200, 1200, więc tutaj naprawdę fajnie by wpadło takie 1200, co nie, by można było szybko zarabiać, myślę. Dobra, lecą te toalety. Wydaje mi się, że będą zbite, więc dajemy kolejnego wave'a, bo tutaj, no mam tych trzech tutaj speakermanów, patrzcie, jak tutaj będą nawalali. Ej, naprawdę to jest dobra jednostka, no nie ma, znaczy zasięg ma całkiem spory jak na speakermana, nie? Jak porównamy z basicowym albo innym, to tutaj i tak ten zasięg jest ogromny. No i teraz walą tych boss toaleciarzy, dobra. Nie pamiętam, co na końcu było. A, na końcu był chyba G-Man 2.0 na pustyni, bo ja tak gram sobie pustynię, siedzibę główną kameramenów. Muszę w końcu też zagrać, słuchajcie, na pewno w ten. Muszę zagrać sobie w Toilet HQ, czyli siedzibę główną toalet, bo tego jeszcze nie przeszedłem, więc ja będę musiał tutaj ogarnąć jakąś taktykę, którą na pewno wam nagram. I zrobię wam też poradniczek, jak przejść siedzibę główną toalet. Zobaczymy. Spróbuję zrobić tak, żeby zagrać jakąś free-to-play postacią, żeby nie grać tytanami, którzy są za robuxy, to na pewno, żeby dać wam jakiś taki poradnik, który też możecie skorzystać, a nie tylko ci, którzy mają robuxy. Więc tutaj zobaczymy. No będę kombinował, co tam można wymyślić. Nie wiem, czy przejdziemy tą pustynię, bo to nie jest też takie pewne, ale wygląda na to, że naprawdę te ostatnie poziomy to są potężne. Zobaczcie, ile boss toaleciarzy leci tutaj, masakra. Tych large toilet, no naprawdę tego dużo jest, aż tutaj sobie przystopowałem, no bo jednak tego jest naprawdę, naprawdę sporo. Ewentualnie mogę wpuścić boss toalety tam dalej, tylko że tu jeszcze lecą DJ toilet, nie? No to powiem wam, że nie ma żartów, tu grubo jest, powiem wam. I naprawdę, tutaj leci ich bardzo, bardzo dużo teraz. To jest 27 wave, okej, ale ja skipowałem, to mam kilka wave'ów naraz w sumie. Boss toaleciarzy by trzeba było zbić, a tutaj aktualnie nie ma kto ich bić, bo wiecie, ciągle lecą ci asasyni i te DJ Toilet to jest masakra, bo oni cały czas przeszkadzają w zbijaniu tego wszystkiego. Dobra, teraz możemy chyba skipa zrobić zaraz. Jak troszkę zbijemy te boss toalety. No wiecie, niestety autoskipa nie da się zawsze mieć, bo później są problemy. Dobra, odpalamy. No i w tym momencie 28 wave to już, jak widzicie, cały czas fajnie nam tutaj idzie. Gram tylko pod Dark Speakermanów. Da się? Da się, ale zobaczymy, czy do końca przetrwamy i czy damy radę zbić G-Mana. Jak już będzie ten G-Man 2.0, zobaczymy, czy w ogóle przejdziemy to do końca. Wtedy powiem, że ta postać jest naprawdę dobra, no bo taka pustynia, no też nie jest łatwa. Pustynia jest na hardzie, widzowie, także to też nie jest tak, że ona jest jakaś prościutka. Tutaj też sporo idzie boss toilet i tak dalej. Ten G-Man 2.0, no nie ma tak łatwo wcale.
Dobra, kolejny wave'ik. I nie wiem, co tutaj będzie na tych wave'ach, bo jak nam wypadnie nagle dużo boss toalet, to będzie lipa, ale chyba to jest taka już końcówka, która jest taka bardziej, nie wiem, spokojna, coś takiego. No nie wiem, zobaczymy. Mamy 3% complete, no tak mało wpada tych procent, więc zakładam, że polecą zaraz jakieś potężne jednostki na pewno, bo zawsze w sumie wpada coś takiego grubego przed G-Manem, nie? Tak mi się wydaje, że tutaj wygram, jeżeli nie zeskipuję. Jak zeskipuję jak wariat zaraz, to mogę to przegrać po prostu, nie? To na tej zasadzie. Tu Dark Speakermeni lecą. Czy ja mogę jakiegoś jednego jeszcze dodać? Tak, wiecie, upewnię się, bo nie chce mi się za każdym razem liczyć, ale tutaj widzę, że na pewno, nie? Okej. To jest chyba najdłuższy wave. No naprawdę, tutaj lecą i lecą. A dobra, teraz to idzie w miarę szybko już. Bo w sumie zbiliśmy 28, teraz się zajmują 29. Dobra, dawaj, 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 bić, bić. O, tutaj też biją. Tych trzech to naprawdę potężnie też biją, także spoko to wygląda. I patrzcie, ile policjantów tu leci, jak tu naspamione jest w ogóle, widzicie to? Aż mi tutaj normalnie laptop laguje, co się dzieje? Zacina totalnie. Mamy large toilet, ok, czyli pojawia się coś większego, tak jak mówiłem. Tutaj już lecą. No i tak dają sobie z nimi radę. Powiem wam, że naprawdę nie widać, żeby moi Dark Speakermeni mieli jakiś problem. Tutaj na pewno... O, jeszcze boss toalety lecą. Ile ich tutaj? Co jest? I powiem wam, dobra, dobra, w tym momencie dobrze, że nie zeskipowałem na 30 wave, bo naprawdę dużo tych boss toalet teraz rzucili. Naprawdę mnóstwo. Jeżeli chodzi o boss toalety, to tutaj no pokręciło ich, sporo tego dali. Więc spróbujmy na spokojnie je zbić, bo tych large toilet... A jeszcze idą large toilet wokół nich. Co tu się dzieje? Dobra, potężnie, naprawdę potężnie. Dobra, wiecie co? Na razie usunę dwóch i dodam dodatkowo tutaj, żeby jeszcze więcej im tutaj nawalili na łeb. Dobra, i tutaj damy kolejnego. Szybko go ulepszyć, ulepszyć, ulepszyć. Dobra. No wiecie, tutaj kliki mam spowolnione, bo nie jestem na swoim kompie, więc tutaj troszkę dziadka Mereza macie. I teraz tak, mamy tutaj porobione, chyba będzie porobione. Wydaje mi się, że na luzie damy radę. Ten boss toaleciarz zleci z rowerka, dobra, teraz ten. Dobra, chyba... Dobra, odpalamy wave'a. 30 wave, widzowie, ostatni i mamy Glasses Toilet i tam lecą jeszcze boss toaleciarze, więc wydaje mi się, że na luzie ich tutaj dobijemy. Tak, bo tutaj mam ich teraz więcej, tych Dark Speakermanów. Mam tak naprawdę piątkę tutaj, a na wstępie mam już tylko trzech, bo ich pousuwałem. Ale dobra, to będzie też ok rozstawienie, bo wtedy możemy ich tutaj powstrzymać. O, i widzę, że będę musiał dodać tutaj, słuchajcie, czekajcie, dobra, i cyk, dajemy go. Ten tutaj też ma zasięg, dobra, to możemy go zostawić w sumie. Teraz dobijamy tego boss toaleciarza i stąd możemy zabrać na początek albo tutaj. Tutaj możemy dać. Dobra, dajmy go tutaj. Mamy tyle pieniędzy, 60 tysięcy mówiąc krótko, że naprawdę to nie muszę się zastanawiać, mogę po prostu przestawiać te jednostki co chwilę, więc tutaj też jest zaletą to, że one są mega tanie, nawet w ulepszeniu, bo łącznie wychodzi 1100 chyba coinów.
I się wiecie, jakby tutaj nie ma tej dużej takiej ceny za to. Naprawdę przyjemnie jest. Zobaczmy, czekajcie, 150 dajemy, co nie? Później dajemy stówkę, później damy 200, 300, 400, no 1100 chyba, coś takiego. Tam 1150, no nie wiem, coś takiego, co nie? Także tysiaka dajecie, no to na pewno. Więc to nie jest nawet tak dużo. Nieco ponad 1000 i naprawdę potężne, potężne jednostki. Teraz lecą już asasyni, no i oni są mega słabi, bo tak naprawdę, no wiecie, prawdą jest, że i tak czekamy już na G-Mana, bo tak naprawdę no co oni mi zrobią? No będą tutaj lecieli i w sumie tyle. A jeszcze lecą Large Toilet. Ej, dobra, to jednak mają większy arsenał. Jest Boss Toilet, jest G-Man, zobaczcie, leci G-Man 2.0, patrzcie jaki cwaniaczek, z laserkiem tutaj zasuwa. Ale on chyba nie stunuje, z tego co wiem, to on chyba nie stunuje, więc damy radę. Znaczy mam nadzieję, że damy radę, bo trzeba tutaj przyznać, że ten boss toaleciarz jest naprawdę szybki. To patrzcie, nawet boss toilet te zwykłe nie nadążają. Oj, dobra, on jednak stunuje. Uuu, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Dobra, to co powinienem zrobić, to nie patrzeć, tylko właśnie przestawiać już jednostki tak naprawdę. Dobra, dajemy tutaj, tutaj kolejną. I tu dajemy nawet ostatnią tutaj, gdziekolwiek. Patrzcie, my to zbijemy bez żadnego problemu. Boss toaleciarz pada, więc widzowie, tak da się wygrać, jak widać, pustynię na, słuchajcie, samych Dark Speakermanach, także polecam wam sobie zdobyć tą postać, ale na pewno bardziej opłacalną postacią, choć droższą w ulepszeniach, będzie, słuchajcie, Laser Cameraman Car, więc jak coś, no to Dark Speakerman spoko na pustynię, ale na siedzibie głównej już by nie dał rady, więc tam potrzebny jest Laser Cameraman Car, który też ma 1% szans na wylosowanie, więc dla mnie lepiej by było losować w zestawie, jeżeli nie macie dobrych postaci, a chcecie sobie poprzechodzić za 800 coinów, czy tam 400, zależy czy macie boosta, no to 800, no to jak chcecie sobie przejść łatwo Cameraman HQ, no to wtedy koniecznie musicie iść i summonować w momencie, kiedy tutaj będzie, o właśnie, Laser Cameraman Car. I teraz sobie dajcie summon, no i wypada wam ten Laser Cameraman Car i jesteście ustawieni, bo mnóstwo kasy zarobicie właśnie na tym Laser Cameraman Car, bo on sam przechodzi mapkę, jak widzieliście na odcinku, także zapraszam na inne odcinki na kanale. Dzięki za wszystkie suby, łapki i siemanko.